Cześć! W 2025 roku również nie może zabraknąć studenckich informacji, dlatego bez zwlekania. 10 minut, 6 tematów i wiele niepowtarzalnych wrażeń. Tomasz Szmagliński, zapraszam na kolejny odcinek Studenckiej Dychy, a oto co w dzisiejszym programie. Przygotowania do sesji egzaminacyjnej. Noc biologów. Sportowe emocje. Stres, kawowe maratony i tony notatek. Brzmi znajomo? Sprawdziliśmy, jak nasi studenci przygotowują się do egzaminów.
Czas egzaminów, zaliczeń i mamy nadzieję, że nie poprawek na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Zapytaliśmy studentów, jak idą im przygotowania do sesji i czy ten czas wywołuje lekki stresik.
Myślę, że całkiem dobrze, że dobrze się przygotowujemy jednak tak tydzień przed, żeby się zacząć uczyć, więc myślę, że okej.
Dużo nauki. W przyszłym tygodniu chyba każdego dnia. Nawet chyba po dwa egzaminy każdego dnia, także jest dużo emocji.
No, w moim przypadku jest to czwarty rok prawa, więc głównie tutaj prawo handlowe. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, no, ale wiadomo, jest pracowicie.
Intensywnie wzmożona nauka, dużo się dzieje, dużo egzaminów. Jak się całe pół roku nic nie robiło, to teraz trzeba to nadrobić.
Intensywnie, tak mi się wydaje. Jest lekki stresik, lekkie napięcie, aczkolwiek chyba idzie dosyć dobrze.
Jak przygotowania do sesji? Intensywnie, akurat jestem w trakcie nauki, w czytelni. Bardzo dużo nauki czekają mnie w tym tygodniu, dwa egzaminy, także trzymajcie kciuki.
Na razie przygotowań tak naprawdę nie ma, bo opracowujemy notatki i skupiamy się na zaliczeniach takich poszczególnych przedmiotów, a jeszcze na egzaminy przyjdzie czas.
A czy jest jakiś delikatny stresik przed sesją, taki może nawet motywujący?
Jesteśmy już na trzecim roku, więc ten stres jest w miarę opanowany i myślę, że umiemy sobie z nim radzić.
Na pewno, nawet nie lekki. Trochę, trochę dużo tego stresu.
Zawsze jest stresik, to jest tak zwany eustres. W psychologii mówimy, że eustres to jest ten optymalny poziom stresu, który pozwala nam uczyć się tak, przyswajać wiedzę. To jest taki poziom adrenaliny optymalny do rozwoju, do zdobywania nowej wiedzy. Nie jest taki bardzo negatywny jeszcze.
Jednak nie samą sesją student żyje. Na Wydziale Medycznym KUL odbyła się kolejna edycja Nocy Biologów, która udowodniła nam, że chemia to wcale nie jest magia.
Najdłuższa noc w roku jest w grudniu, ale na Wydziale Medycznym jest także w styczniu. A to wszystko za sprawą Nocy Biologów, która w tym roku odbywa się pod hasłem Biologia zmian klimatu. Podgrzani, przegrani?
Dlaczego jako KUL angażujemy się w Noc Biologów?
Chcemy zainteresować młodych ludzi, żeby zobaczyli, że chemia, biologia, nauki ścisłe, przyrodnicze są ciekawe, że to nie jest tylko sucha teoria z książek, tylko żeby zobaczyli i mogli własnoręcznie wykonać pewne doświadczenia, które my wykonujemy na co dzień.
Tak, my na co dzień właśnie wszystkie zajęcia mamy tak w laboratorium. No nie siedzimy jednak przy biurku, nie uczymy się, nie jest to takie nudne, tylko rzeczywiście praktycznie robimy te roztwory jakieś różne i różne eksperymenty, co jest bardzo ciekawe. No i oczywiście też ułatwia nam tą naukę, no bo jak zobaczymy sami, też łatwiej jest wszystko zapamiętać.
Zazwyczaj największym zainteresowaniem cieszą się warsztaty, ponieważ właśnie można przyjść, dotknąć, zobaczyć, coś zrobić, ale też wykłady, pokazy również cieszą się popularnością.
Tegoroczna Noc Biologów skupia się przede wszystkim na...
Przede wszystkim na zmianach klimatu, na ociepleniu klimatu i na badaniach tego, jak zmiany klimatu wpływają na człowieka, na środowisko.
Sama jak wybierałam studia, to przyszłam właśnie na Noc Biologów. No i też zobaczyłam, czym jest tak naprawdę biotechnologia, bo w liceum uczymy się takiej totalnej teorii. Ja jako studentka też cieszę się, że mogę młodszym rocznikom pokazać, jak to wygląda, no i też zachęcić, bo tutaj akurat laboratoria na naszych studiach są najciekawsze.
Podobno każdy mężczyzna przynajmniej raz dziennie myśli o Imperium Rzymskim. A co jeśli historia dosłownie wchodzi na nasz wykład?
Choć dzieli nas blisko 2000 km, a ich państwo nie istnieje od XVI wieków, to postanowili zrobić wyjątek i przybyć na KUL. Studenci historii podczas swoich zajęć spotkali się z grupą rekonstrukcyjną.
No uważam, że to jest dużo ciekawsze, bo to jest namacalne spotkanie się z historią. Jest to pewne uzupełnienie tym, czym na co dzień się zajmujemy, czyli analizą źródeł i po prostu daje to możliwość faktycznie zobaczenia, jak to wyglądało.
Pamiętacie, kiedy staliście przed wyborem kierunku studiów? Dni otwarte w takim momencie bywają bardzo pomocne, o czym doskonale wiemy. Cieszymy się, kiedy możemy pomóc w wyborze studiów młodszym kolegom i koleżankom.
Historia sztuki pomaga widzieć więcej. Przekonali się o tym uczniowie lubelskich liceów, którzy uczestniczyli w Dniu Otwartym Historii Sztuki KUL. Czekały na nich spotkania z ekspertami oraz warsztaty.
Uczymy się jako studentki różnych rzeczy, na przykład inwentaryzacji, pracy w muzeum.
W pierwszej sali wykładowej znajdują się warsztaty, w których licealiści mogą poczuć się jak muzealnicy, mają kontakt z prawdziwymi dziełami sztuki oraz mogą sprawdzić się w prawdziwej roli i w prawdziwej pracy muzealników.
Drugi wykład natomiast odnosił się do tekstów alternatywnych. Opowiadał nam Rafał Lis o tym, jak pracuje się z osobami niewidomymi, tak żeby one jak najlepiej mogły odebrać dzieło sztuki.
Myślicie, że w tym odcinku zabraknie informacji sportowych? Nic bardziej mylnego.
Siatkarze AZS KUL pokonali zawodników z Uniwersytetu Przyrodniczego 2-0. Wrażeniami po meczu podzielił się zawodnik naszej drużyny.
Ciężki mecz, ale udało się. Tutaj bardzo dobra postawa naszego libero, który zagrał bardzo dobry mecz. I myślę, że kolejny będzie jeszcze lepszy. Jest ciężko, ale jakoś dajemy radę.
Nie zabrakło również emocji na koszykarskim parkiecie. Lublinianka KUL pokonała drugą drużynę Startu 93-89. W obu drużynach zagrali studenci naszego uniwersytetu, którzy na co dzień wspólnie reprezentują barwy AZS KUL.
Na pewno nie jest to łatwe, ale w lidze jesteśmy w dwóch różnych klubach lubelskich i po prostu musimy rywalizować na boisko. Po meczu jesteśmy normalnie przyjaciółmi.
Znamy się już 2 lata z chłopakami, przygotowaliśmy się do tego spotkania dobrze. Chłopaki postawili trudne warunki w porównaniu do poprzedniego meczu.
Teraz dużo się dzieje, dużo gracie, a zaraz sesja. I jak łączyć treningi, mecze z nauką i przygotowaniem do zbliżającej się sesji?
Wiadomo, też trzeba chodzić na uczelnię, ale udaje nam się to połączyć dzięki programowi Sportowy KUL. Czas na pewno jakiś się znajdzie na naukę, mam nadzieję, że uda się zdać i życzę wszystkim studentom również powodzenia na zbliżającej się sesji.
Wiemy, jak w trakcie sesji egzaminacyjnej ważne jest wsparcie, dlatego mamy dla Was kilka rad, jak skutecznie przetrwać ten czas.
Jako psycholog mogę Wam polecić parę sposobów, jak najbardziej zredukować ten stres podczas sesji. No to po pierwsze, rozdzielcie sobie obowiązki według stopnia trudności, według tego, które trzeba zrobić szybciej, które można sobie tam odłożyć na późniejszy czas. W samej nauce fajna jest technika Pomodoro, więc polecam też się z nią zapoznać.
Ważne jest też, żeby się nie nakręcać w grupie trudnością egzaminów, bo to tylko i wyłącznie wzmaga stres. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, też jest bardzo ważne, bo ona rozładowuje to napięcie mięśniowe. Dobre odżywianie, przede wszystkim dbanie właśnie o minerały typu magnez, on wzmaga bardzo pamięć, to jest bardzo ważne, tak samo jak i sen. Wysypiajcie się, bo podczas snu właśnie organizm się regeneruje i najwięcej się tej wiedzy układa po prostu i też wzmaga to pamięć. Warto, żebyście rozmawiali też ze znajomymi, z bliskimi o tym, że co was stresuje i co dokładnie właśnie was stresuje, bo to też pomaga jakby szukać źródła problemu i rozwiązań.
Na dziś to już wszystko. Dziękujemy, że byliście z nami. Obserwujcie naszego Instagrama, bo w kolejnym odcinku to Wy możecie zostać częścią Studenckiej Dychy. Więcej informacji na asf kul. Do zobaczenia i powodzenia na sesji.